Najgroźniejsze punkty projektu ustawy o blokadach treści. W polskim internecie szykują się zmiany, które według wielu ekspertów mogą oznaczać poważne ograniczenie wolności słowa. Projekt ustawy przygotowany przez rząd zakłada, że prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej będzie miał prawo wydawania administracyjnych nakazów usuwania treści bez udziału sądu. Decyzja będzie obowiązywała natychmiast, a autor materiału dowie się o blokadzie dopiero po fakcie. Krytycy określają ten pomysł mianem cenzury drugiej zero i ostrzegają przed skutkami dla twórców, mediów oraz zwykłych użytkowników. Jak ma działać nowy system? Zgodnie z projektem ustawy prezes UKE, obecnie Przemysław Kuna nominowany przez Donalda Tuska, otrzyma kompetencje do wydawania nakazów usuwania treści z internetu. Nakaz będzie musiał zostać zrealizowany w ciągu od 2 dni do 2 tygodni. O możliwość blokady będą mogły wnioskować różne instytucje państwowe, takie jak Policja, Prokuratura, ABW, CBA, Krajowa Administracja Skarbowa, Straż Graniczna, Żandarmeria Wojskowa, Sanepid oraz Inspekcja Handlowa. To bardzo szeroki katalog organów, które zyskają narzędzie kontroli nad treściami publikowanymi w sieci. Wyłączenie sądów i ograniczenie praw obywateli. Największe kontrowersje budzi fakt, że decyzja prezesa UKE nie będzie kontrolowana przez sąd na etapie jej wykonywania. Autor treści będzie mógł wnieść odwołanie, jednak przez cały czas trwania postępowania sądowego, które może ciągnąć się miesiącami lub latami, treść pozostanie zablokowana. Ustawa przewiduje także usunięcie wielu podstawowych gwarancji z kodeksu postępowania administracyjnego. Autor materiału nie będzie uznawany za stronę postępowania, co oznacza brak prawa do udziału w sprawie i brak możliwości obrony swoich racji. Urzędnik podejmujący decyzję nie będzie musiał zbierać wyczerpującego materiału dowodowego. To oznacza, że obywatel zostaje pozbawiony realnych narzędzi do ochrony własnych praw. Naloty na firmy i dostęp do systemów.